Witam serdecznie wszystkie lwy, lwy słoneczne, księżycowe, ascendentalne. <clears throat> Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień 2023 roku. Kwiecień jest bardzo intensywnym miesiącem. Bardzo dużo się będzie działo energetycznie, ale zobaczmy, co Wam sprzyja, drogie lwy. Przede wszystkim do 19, właściwie do rana, do 20, Słońce przebywa w znaku Barana i jest cały czas w trygonie do Waszego znaku, czyli wszystko idzie Wam z łatwością, macie więcej energii, siły do działania, chęci. Macie też Jowisza, planetę szczęścia, ekspansji, rozwoju w trygonie w Baranie, czyli wykorzystajcie tą energię, bo już w maju Jowisz przechodzi do Byka, tak? Więc jakby tutaj Wam sprzyja. Od 11 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przechodzi do znaku Bliźniąt i ustawia się w korzystnym aspekcie do Waszego znaku, dając Wam nowe szanse, nowe możliwości. I przede wszystkim Pluton jest naprzeciwko Waszego znaku, czyli mocno odczują już osoby z pierwszych dwóch, trzech stopni znaku działanie Plutona. On sprawdza Wasze relacje partnerskie, Wasze współpracę. Jakby tutaj mówi, że można spodziewać się zmian w tą lub w tą stronę. Przepraszam Was, ponieważ mam trochę <clears throat> kłopotów z głosem, ale mimo wszystko postanowiłam nagrać te filmy dla Was, bo już jest troszkę lepiej. Saturn działa na mojego Marsa i ogranicza mnie, pokazując mi, co trzeba jeszcze zmienić, więc tutaj akurat padło mi na głos i na gardło. Miesiąc zaczynacie tak sobie, ponieważ Merkury wchodzi do Byka, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, umów różnego rodzaju, wchodzi do Byka i od razu ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona, planety transformacji, przemiany. W ogóle wchodząc do Byka ustawia się w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do waszego znaku.
A Merkury tutaj reprezentuje Waszą karierę zawodową, to jak pokazujecie się światu. Tutaj widzę jakiś konflikt. Konflikt z szefami, ze współpracownikami. Zobaczycie coś, co Wam się nie spodoba. Być może poczujecie się manipulowani albo zmuszani do czegoś. Więc to pamiętajcie, że kwadratura ma Wam coś pokazać. Czyli jeżeli ja czuję złość, to znaczy, że moje jakieś granice są przekraczane. Złość jest naszą dobrą koleżanką, bo ona nas informuje, co należy zmienić, na co należy przestać się wreszcie godzić na przykład. 5 kwietnia już będzie lepiej, ponieważ ten sam Merkury, który odpowiada za komunikację, współpracę, biznes, ustawi się w sekstylu, czyli w bardzo dobrym aspekcie do Saturna. Czyli tutaj może być szansa na podwyżkę, lepsze finanse od męża, być może jakoś się dogadacie. Sprawa, jeżeli czekacie na jakieś ubezpieczenie, to korzystnie zostanie to załatwione. Jakieś pieniądze z ubezpieczenia. I 6 kwietnia odbywa się pełnia księżyca w znaku wagi. Pełnia jest w bardzo dobrych aspektach do waszego znaku, ponieważ księżyc jest w sekstylu, słońce jest w trygonie, ponieważ podczas pełni słońce zawsze ustawia się naprzeciw księżyca. I tutaj w korzystnym aspekcie do waszego znaku, czyli czas na rozwój, być może tutaj coś zostawiacie i zaczynacie na przykład się czegoś uczyć, zaczynacie się rozwijać, być może myślicie, rozmawiacie o wyjeździe za granicę. Tutaj rozwój, wykształcenie, nauczanie, kursy, szkolenia, wyjazdy zagraniczne, wszystko Wam tutaj sprzyja. Zaraz po pełni Wenus ustawia się również w sekstylu do Neptuna. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Neptun, planeta miłości, duchowości. Czyli tutaj może być, że poznacie kogoś, kto pomoże Wam w Waszym uzdrowieniu, uzdrowi Waszą duszę, Wasze serce, tak? Może tu być miłość, może być przyjemne spotkanie, może być poznanie na przykład osoby, która pomoże Wam w rozwoju duchowym, w uzdrawianiu swojej duszy. I 8 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który reprezentuje Waszą karierę zawodową, ustawi się w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do Marsa. Mars, planeta energii, planeta działania, który jest w raku, pokazuje mi, że Wy potrzebujecie trochę spokoju, trochę wyciszenia. Chcecie pobyć w domu.
Pobyć w domu, pobyć ze sobą, pobyć z rodziną, poszukać, poczuć się bezpiecznie. Tutaj Merkury, być może zdecydujecie się na przykład na jakieś zwolnienie lekarskie, że będziecie odpoczywali, tak? Może tak być, że to, co się dzieje w waszej karierze zawodowej, was przerasta. Ten miesiąc bardzo mocno wam to pokaże, tak? 11 kwietnia Wenus wchodzi do Bliźniąt. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Gdy Wenus wchodzi do Bliźniąt, to po pierwsze ustawia się w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku, ale przede wszystkim w trygonie do Plutona. I ten dzień, gdy Wenus, czyli 11, gdy Wenus wchodzi do Wodnika, może pokazać jakieś nowe szanse, jakieś nowe możliwości. Bardzo dobry czas na nowe współprace i jakieś rozmowy biznesowe, podpisywanie umów, coś nowego do Was przychodzi. Bardzo dobra komunikacja, dobra realizacja marzeń, poznanie kogoś na przykład do relacji, jeżeli ktoś był w dwóch związkach, szansa na związek trzeci, ale ogólnie dobre relacje z przyjaciółmi, być może ktoś z przyjaciół okaże się, że zawładnie waszym sercem, tak? Tutaj świetny czas. 12 kwietnia również bardzo dobry dzień, ponieważ Słońce w tym dniu łączy się z Jowiszem, planetą szczęścia, ekspansji, rozwoju i to wszystko w Baranie, i to wszystko w trygonie, czyli w cudownym aspekcie do waszego znaku. Świetny czas na wyjazdy zagraniczne, na rozwój, na naukę, na zdawanie egzaminów, na dokształcanie się, na wykorzystanie swojej wiedzy, aby pomagać innym ludziom. Tutaj zabłyśniecie intelektem, mądrością, odwagą. Tutaj stawiajcie na siebie. Stawiajcie na siebie. To jest dzień, w którym możecie bardzo dużo uzyskać. Uwaga 14, ponieważ 14 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Bliźniętach. Czyli Wenus w Bliźniętach realizuje się poprzez komunikację, rozmowę, dużo ruchu, krótkie podróże, lubi jak coś się dzieje i w tym dniu ustawia się w trudnym aspekcie do Saturna. To jest dzień takiego, wiecie, negatywnego myślenia, zniechęcenia, że ja nie wierzę w siebie, że mnie się wydaje, że mi się nie uda. Takie, to nie jest dobry dzień, ten 14, słuchajcie, na rozmowy w sprawie pracy, na rozmowy biznesowe, na randki, bo tutaj no, taka jest ciężka energia, tak? Najlepiej zadbajcie o siebie w tym dniu. Otoczcie się przyjaciółmi, którzy was wspierają, wam pomagają i czy Kubek herbaty i dobra książka, aby ten dzień jakoś przeczekać. 20 kwietnia, uwaga, odbywa się nów księżyca w znaku barana z całkowitym zaćmieniem słońca w 30 stopniu barana. Nów odbywa się w trygonie do waszego znaku. Czyli zaćmienie słońca może powodować osłabienie organizmu. Osoby wrażliwe mogą czuć się niezbyt dobrze. Jest to dobry dzień na oczyszczanie, na przykład na oczyszczanie ciała, na oczyszczanie z traum różnego rodzaju. Zaćmienie słońca realizuje się do pół roku. Podczas zaćmienia mogą wydarzyć się takie wydarzenia przeznaczeniowe, tak? U Was dotyczy to Waszego rozwoju, kontaktów z zagranicą, współpracy, nauczania, nauki. I tutaj Wy macie w trygonie, tak? Bardzo mocno odczują to osoby z ostatnich dni lwa. Tutaj może coś fajnego się dla Was wydarzyć lub gdy macie jakieś planety tutaj posadowione. Zaraz po tym zaćmieniu i po tym nowiu Słońce przeskakuje do byka i ustawia się, uwaga, w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Plutona. Nie dość, że w trudnym aspekcie do Was, to jeszcze w trudnym aspekcie do Plutona, czyli tutaj powiedziałabym tak, no bardzo mocno zaznaczone macie w tym miesiącu waszą karierę zawodową, wasze powołanie, jak się pokazujecie światu. Tutaj, nie wiem, może być jakiś konflikt z partnerem, jakieś zakończenie czegoś, zakończenie jakiejś współpracy, że wy, ale ja to widzę tak, wiecie, że w pewnym sensie czujecie się zmuszeni do tego, bo być może, nie wiem, bardzo mocno będziecie czuli się ograniczeni, czy wyjdzie jakiś taki konflikt niespodziewany. Tutaj różne takie rzeczy widać mocno. Czyli wystawiajcie na siebie, słuchajcie. To, co mówi astrologia, stawiaj na siebie, rozwijaj się, wykorzystaj to, co umiesz, to, co potrafisz, bo może być tak, że trzeba będzie zmienić kierunek. Na przykład tego, co robisz. Bo to będzie dla ciebie lepsze, tak? Jakby wyjdziesz z tego, co tak naprawdę nie daje ci satysfakcji, że czujesz się ograniczana. Masz Urana w 10. domu, drogi lwie, więc tutaj spodziewaj się zmiany w karierze zawodowej, że postawisz na siebie, na to, co sprawia ci przyjemność. I tutaj bądź odważny, tak? Jakby masz wiele atutów, które możesz innym ludziom pokazać.
I ta Wenus w Bliźniętach, gdy wejdzie tego 14 i tego 11, to pokażę Wam tutaj, o co może chodzić. Że ktoś będzie zainteresowany mocno Wami jako osobami do związku, Wami jako potencjalnymi pracownikami czy współpracownikami. Bardziej bym stawiała tutaj na coś niezależnego. Te planety w Baranie, w Trygonie, tak? I tutaj Wenus w Trygonie do Plutona, czyli coś własnego, niezależnego, co daje mi wolność, niezależność i wyrywa mnie przede wszystkim z tych koziorożcowych struktur, takich jak korporacje, szkoły, jakieś rządowe stanowiska, tak? To wszystko jest koziorożec. Wodnik jest wolny i niezależny. I jeszcze zaraz po tym nowiu, 21 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi w retrogradację na około 3 tygodnie. 3 tygodnie. Pamiętajcie, że nie jest to okres dobry na rozpoczynanie czegoś, na podpisywanie jakichś umów, na kupowanie sprzętów elektronicznych. Poczekajcie, bo tak, ten Merkury daje Wam czas, żebyście zastanowili się, żebyście jeszcze przyjrzeli się temu, co robicie, temu, jak pokazujecie się światu. Czy to, co ja robię, naprawdę powoduje, że ja się spełniam, że ja czuję się szczęśliwa, że ja czuję się dobrze z tym, co robię, że czuję, że błyszczę. Lew potrzebuje uznania, lew potrzebuje pochwały. Czy rzeczywiście ja to tam otrzymuję i czuję się wartościowa i doceniona. Takie Merkury będzie, do takich refleksji Cię będzie namawiał. Czyli dostajesz ten czas, co chcę dalej zrobić. I zaraz po, jak Merkury wejdzie w retro 24, Merkury po raz drugi zrobi sekstyl do Marsa. Pierwszy raz ten sekstyl będzie robił 8 kwietnia, a drugi raz 20 kwietnia. Merkury sekstyl do Marsa, czyli ja tutaj, ten Mars w raku, dopóki jest, wy tutaj coś widzę, planujecie, wy tutaj coś obmyślacie. Być może, nie wiem, chcecie pracować w domu. Jakiś pomysł wam się pojawi, jakaś propozycja. Jakby na razie być może tego nie zaczniecie, ale później w maju, gdy Merkury wyjdzie z retro, będzie trzeci raz robił ten sekstyl. Więc wtedy być może skorzystacie z tego, czyli obserwujcie, co się u Was dzieje 8 i 24.
25 Słońce, które jest w byku, ustawi się w sekstylu do Saturna. Słońce, które jest w byku, też się zastanawia, czy to, co ja robię, sprawia mi przyjemność, czy ja się w tym dobrze czuję, czy jest to zgodne z moimi wartościami. W sekstylu do Saturna, no jakby pokazuje, może mam z tego pieniądze, tak? Stałe. Tak bardziej to widzę. I miesiąc kończymy świetnym aspektem, ponieważ Mars, planeta energii, planeta działania, który jest w raku, ustawia się w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, planety nieprzewidywalności, młodości, internetu. Czyli tutaj wy coś tutaj myślicie, coś planujecie. Być może, żeby wykorzystać swoją wiedzę, nauczać jakoś innych, wspierać, bo pamiętajcie, Mars w raku się opiekuje innymi. Wy coś planujecie, jeszcze nie mówicie o tym nikomu, ale przy tym być może sobie myślicie, żeby skorzystać z nowoczesnych technologii, robić to zdalnie, jakieś poradnictwo, wykorzystanie swojej wiedzy i swojej odwagi. Także, drogie lwy, u Was w ogóle zapowiadają się duże zmiany, ponieważ Pluton teraz te 3 miesiące już Wam coś pokaże. Zmiany w dziedzinie partnerskiej, jak również współpracy z innymi ludźmi. Pluton po 3 miesiącach w czerwcu wyjdzie z powrotem do Koziorożca, ale w styczniu 24 wróci. Później jeszcze do sierpnia wejdzie do Wodnika i później na 2,5 miesiąca do Koziorożca, aż wreszcie w listopadzie 24 wejdzie na stałe do Wodnika i będzie przez 20 lat wpływał na Wasz znak. Więc Wy spodziewajcie się dużych zmian. Ja ze swojej strony zapraszam do konsultacji astrologicznych u mnie. Rozszerzyłam trochę ofertę, więc wrzucę ją w opisie filmu. Zapraszam serdecznie. Proszę też o lajki czy subskrypcje, jeżeli mnie oglądacie. Pozwólcie, wspomóżcie mój kanał w rozwoju. Ze swojej strony bardzo serdecznie Wam dziękuję. Cieszę się, że mnie oglądacie, że piszecie do mnie. Ja zostawiam też tam numer telefonu w opisie, maila, możecie do mnie dzwonić, pisać, jak również pisać SMS-y. Jeżeli nie mogę odebrać, to odzwaniam. Także zapraszam serdecznie i pozdrawiam, życzę wspaniałego miesiąca.